To wynalazek dający największą rozdzielczość. Także tu mamy adapter T dwa Next. Tu mamy taką przejściówkę M czterdzieści dwa M czterdzieści dwa. W środku mamy fragment soczewki z okulara cztery milimetry. Później mamy telekonwerter dwa razy, panorama. Kolejny taki pierścień przejściówka, astronomiczny nosek. Do astronomicznego noska wkręcony reduktor ogniskowej. Reduktor ogniskowej zero przecinek pięć. Potem Barlow dwa razy. No i takie przejściówki do teleskopu trzy. Także tak, zaraz pokażę, jak to wygląda jeszcze ten okular. Także robi super powiększenia yy, i yy, kontrastowe, że napis kilkucentymetrowy przeczytać można z odległości ponad kilometra. Także teraz pokażę ten okular, który wykręciłem z takiego okularu astronomicznego cztery razy. Także tą końcówkę, znaczy ten początek, główny okular, i wkręciłem go jeszcze na takiej tulejce tutaj do środka. Nie będę tego ruszał, żeby tego nie rozregulować, ale działa to. Także takie połączenie. Później mamy. I robi z teleskopu tysiąc milimetrów prawdopodobnie powiększenie około dwudziestu tysięcy razy ogniskową. No ale to zobaczymy po nagraniach potem Księżyca i y, planet.